Siemanko, B M W F jedenaście, dwa tysiące czternasty rok, montaż oświetlenia ambiente. Zaczynając od góry, montaż listew LEDowy w podsufitce, deska rozdzielcza, paski LEDowe, strona lewa oraz, y, prawa ze środkową częścią konsoli, drzwi, paski LEDowe w czterech drzwiach, przód oraz tył. Następnie tunel środkowy, również paski LEDowe, podświetlenie klamek oraz podświetlenie schowków przód i tył. Na sam koniec podświetlenie przestrzeni nóg. W tym momencie jest włączona jakaś tam animacja w celu zwizualizowania tego, jak wygląda to na aucie. Naprawdę w tym samochodzie siadło to przekozacko. Bardzo, bardzo piękny efekt. W rzeczywistości naprawdę miażdży. Mm. Tak to właśnie się prezentuje. Możliwość regulacji osobno przestrzeni nóg, osobno schowków w drzwiach i osobno tych listew LEDowych w panoramie, w desce rozdzielczej i, i w drzwiach. Mm, System ten posiada również powitanie. W tym momencie jest jakaś tam animacja, która ma określoną prędkość. Można to też prędkość zmniejszyć. Można też jasność każdej sekcji z tych trzech wcześniej wspomnianych ustawić odpowiednio, jak się chce. W tym aucie jest zrobione to w ten sposób, że załącza się system wraz z włączeniem świateł lub jeśli mamy ustawione przełącznikiem na auto od czujnika zmierzchu, włącza się wtedy, jak, jak się robi ciemniej, lub jak się rozjaśnia, to się gasi. To można ustawić albo tak, albo generalnie bardzo, bardzo ładny efekt. Nie spodziewałem się, że w B M C naprawdę tak to rewelacyjnie siądzie. Myślę, że tego w tym aucie brakowało, bo oryginalny ambient jest naprawdę bardzo ciemny i lipny.